Frankensteina i dyrektor Sławieńskiego Domu Kultury panią Izabelę Sozańską-Majszak. Proszę bardzo.
Drodzy Państwo, 40. Festiwal Orkiestr Dętych, czyli 39 organizacji Festiwalu Orkiestr Dętych to jest szmach czasu. I tak jak powiedział mój przedmówca, nie moglibyśmy zapewne świętować tego pięknego jubileuszu, gdyby nie wiele osób. Nie wszyscy mogą być z nami, ale pozwolimy sobie na ręce tych, którzy są z nami, wręczyć pamiątkowe medale, a do innych postaramy się trafić. I tak dla pana Wojciecha Rembisia, który wielokrotnie zasiadał w jury. Mieszkańcy Sławna pamiętają, do 1999 roku, kiedy festiwal miał formę konkursową, pan Wojciech Rembis zawsze był z nami. Zapraszamy pana. Pan Jerzy Nogal, któremu w sercu orkiestry dęte zawsze grały, grają do dnia dzisiejszego. Pomysłodawca Ogólnopolskiego Festiwalu Orkiestr Dętych, który jest także z nami. Podziękujmy mu brawami za współpracę. Panu Ryszardowi Krzemińskiemu, który przez wiele lat przyjeżdżał do Sławna na Festiwal Orkiestr Dętych, kapelmistrz orkiestry z Ostrowa Wielkopolskiego, teraz jest kapelmistrzem orkiestry Chełmce, ma wiele fanek wśród sławieńskiej publiczności. Drogie fanki, pokażcie, jak tutaj za panem Ryszardem, on dla was przyjeżdża zawsze. Pan Józef Lica, który w tym roku jest 20. raz na Festiwalu Orkiestr Dętych, drodzy Państwo. Podziękujmy mu za tą wytrwałość i żeby chciał do nas przyjechać swój 21, a na nas 41. Festiwal Orkiestr Dętych.
I podobnie pan Władysław Makowski. Podziękowanie za współpracę. Wieloletni kapelmistrz Orkiestry Dętej ze Świdwina, która także odwiedza nas tutaj na Festiwalu Orkiestr Dętych. Gratulujemy i dziękujemy. I drodzy Państwo, na koniec gospodarze, czyli pan Stanisław Poprawski, pomysłodawca, twórca Festiwalu Orkiestr Dętych, przewodniczący Komitetu Artystycznego. Gorące oklaski. Oraz Maciej Poprawski, kapelmistrz Sławieńskiej Orkiestry Dętej. I drodzy Państwo, podziękujmy serdecznie oklaskami za wieloletnią współpracę przy Festiwalu Orkiestr Dętych. Jak najbardziej gorąco potraficie, kochana sławieńska publiczności, bo wszyscy właśnie dla Was.